Siema, z tej strony Żuczek jestem. Oceniamy serwer Miejska Dżungla. Mam nadzieję, że będzie spoko, możecie dać suba i łapkę, a my lecimy, nie?
Zawali Skibidi Toilet, nie?
No, nawzajem. Uuu, ochroniarz. A witam. O, no i na sam początek. Ja znam Skibidi Toilet, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Początek. Ja znam Skibidi Toilet, zostaw mnie, zostaw mnie. Skibidi Toilet, Skibidi Toilet, Skibidi Toilet. Skibidi Toilet, Skibidi Toilet. Skibidi Toilet. Skibidi Toilet. Nie no, co to za nadużycie? Skibidi Toilet.
Proszę, żeby to przeżył.
Dobra, szybka runda była.
On to przyciągnie. A, jednak nie
Proszę, proszę.
N R B S jest A F K.
Proszę, proszę.
Jestem zamknięty.
Tak, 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 tak.
Zamknięty.
Nie. O!
Jeszcze spierdol.
Ja, kurwa.
Ja jestem kapitanem.
O, gazowanie słyszę.
Nie! Zostaw mnie! Kina, kina. Widziałem.
Mi moje
Widzenia.
On tam kampi.
Skibidi Toilet. Nie, nie kampi, nie, nie kampi, nie kampi.
Ok. Chcesz pał? Mam pał.
Czemu ja tego nie trafiłem? Aha.
Wreszcie, kur... Nie da się tam ruszyć, to jest zbagowane.
Dobra, kurwa.
Toilet, Skibidi Toilet, Skibidi
To tak, ja, ja nie mam...
To będzie zajebisty event.
Ja właśnie nie, słuchajcie mnie. Ja nie mam permisji, żeby zrobić takie coś. Jaka wojna? Co ty gadasz? Wojnę w domu masz, ale no jak czego taka team, team, team deathmatch też?
Ja z tego. To nic nie zmienia.
Dobra, yy, kto chce być Simonem?
Ja.
Ja nie.
Hmm. To Zuko coś tam i kuchnia. Nie wiem, chodźcie, zagracie na rewolwery.
Dobra.
E, to macie, odwróćcie się, odwróćcie się. Macie bronię? Masz ten.
Nie mamy.
Masz kuchnię?
Nie mam, nie mam.
Już mam.
Odwróćcie się do siebie.
Dobra, gramy Simon
Odwróć się do niego. No, podejdź do niego i się odwróć. Zuko. No podejdź do niego i się odwróć plecami do siebie.
No odwróć tak, wiesz, to tyłem, tak jak kurwa na dzikim zachodzie się robi.
No i strzelę pierwszy raz, idzie się do przodu, strzelę drugi raz, odwraca się, się strzelacie, rozumiesz, Zuko?
Dobra.
Dobra.
I dwa razy strzeliłem, no dobra, no. Już, Zuko, no strzeliłem drugi raz. Podnieście te shotguny, bo nie wiem, czemu one wypadają. Pod, podnieście się? Podnoście wszyscy, no. Dobra, git, elegancko.
Simon mówi pod ścianę, tamtą. Tutaj, tutaj strzelam. Pod tą ścianę macie podejść wszyscy.
A, bo
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, dobra, klasa. Ustawiam teraz, że nie mówi, że nie, że nie, że jakby nie reagujecie na komendę Simon mówi, tylko na kuchnia mówi, okej?
Dobra.
Klasa, Simon mówi podskocz.
Brawo.
Bardzo mi przykro. Mm, no niestety. Panowie podskoczyli. Teraz dalej. Kuchnia mówi, obkręci się trzy razy do, dookoła siebie.
Jakby co, to moto dostali.
Dobra. Chyba każdy się obkręcił, kurwa, nie? Chyba każdy się obkręcił, no.
No nie potrzebno, no
Tak mi się wydaje, że każdy się obkręcił. Dobra. Mm, jakieś fajne wyzwanie można było oglądać. To kuchnia mówi, niech wystąpią dwie osoby. No kurwa dwie. Oni byli pierwsi. Ty wypierdalasz do tyłu. Dobra, klasa. Eee, daj mu, daj mu, daj mu tego.
Mają
Y, Dobra.
Ładujcie pałki, bez ładowania.
Nie dostałem, nie dostałem. A dobra, mam.
Nie dostałeś pałki?
Mam.
Dobra. No to podejdź do osoby, którą mam zabić.
Dobra, no to nie wiem. Czekaj, biorę. E, padła bomba do piwnicy, dobra ty. O ty. Do, Dodo, Dodo.
Tego? Nie było kuchni, nie było kuchnia mówi, żebym dał ci pole. Nie, nie było kuchnia mówi, żebyś podszedł do tej osoby.
Ta, ta, ra, właśnie, właśnie, dokładnie.
No to skąd ja miałem wiedzieć? Ja nie mogę. Co to ma być za serwer?
E, co ty zrobisz? A,
Co ty zrobisz?
No nie wiem.
Do, dobrze, że nie zacząłeś strzelać.
Ja-
Spectator, nie?
Idź.
Skąd miałem wiedzieć?
Do, dołączę, za to, że ich nie zacząłeś strzelać, to dołączę.
No.
Serwer zero na dziesięć.
Po prostu.
Jestem ciekaw.
Żartuję sobie. Siedzicie, to jest takie lepiej. Dobra, i ty masz S O F U. Dobra, to spoko, da się zrobić.